Trained in the martial arts, you can't stop from being the best and the champion and the strongest man in the tournament. Reuse the name. Don't
Teraz też napisać komentarz.
Bo jesteś sprzedajny X D D D D.
I ma być on natychmiast wyłapkowany, ma być w top komentarzach. Wszystkie komentarze mają być takie same, wszystkie mają być wyłapkowane tak samo. Co? A to, to, to nic nie jest. Delti! Nawet słyszycie dźwięk morza?
Magda Sexler, prostytutka za darmo.
Ty co?
Pomóż mi wstać.
Siemanko, z tej strony Multi. Siemanko, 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 sie, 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 sie. Siemanko, tutaj Multi. Siemanko, tutaj Multi. Siema.
<laughs> Siemanko. Które? <laughs> Nie no, chyba nie przebiję twojego przywitania, multi.
Jest!
Michał, zadanie!
No i znowu musiałeś mi wejść podczas nagrywania.
A co ty robisz?
No tańczę.
To ja też chcę potańczyć.
No to chodź. No ale zaraz nie może tak być, że ty mi widownię zabierasz. Słuchaj tego. Czy jakbyśmy zrobili serię, w której byśmy gadali jak Iwona? Um, hej, uratuj mnie. Proszę. Nie chcę umierać. Au.
<laughs> Czekaj, to ty...
Au. Au.
Multi zaraz zabije kolejnego zombiaka. Bucha haha, bucha haha.
Nie, to będzie tak. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Korwa. Korwa. Korwa.
No jestem tutaj, gdzieś tutaj.
Poczekaj na mnie, chcę do ciebie przyjść, chcę poczuć twojego gnata.
U. Eee, multi.
Cześć, chodzę na beat i cię tutaj dziś rozwala. Twoja noga dziś odpadła, jakaś poda, dziś umarłeś. Hej, twoje życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Ja tutaj dziś do klubu, laski tańczą na rakietach. Cześć, chodź na beat i cię tutaj dziś rozwala. Twoja noga dziś odpadła, jakaś poda, dziś umarłeś. Hej, twoje życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Ja